Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z kanału Music for Everyone. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny krótki tutorial z serii Jak zagrać. Tytułem wstępu chciałbym jeszcze powiedzieć, że kolejny odcinek pojawi się dopiero gdy wbijecie 15 łapek w górę, bo to, co ja robię, nagrywam dla Was, przygotowuję się do filmu, montuję, kosztuje mnie bardzo dużo czasu, więc jeśli mam dalej to robić, to chciałbym mieć do tego jakąś motywację. A więc tak, w utworze Lemon Tree występuje 6 akordów: E-moll, H-moll, A-moll, G-dur, D-dur i C-dur. Kapodaster na pierwszym progu jest to tonacja oryginalna, zgodna z oryginałem, który wykonuje zespół Fool's Garden. I'm sitting here in a burning room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around and I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired and put myself into bed. Well, nothing ever happens. And I wonder, I'm stepping around in a desert of joy. Baby, I need all I get another toy, and everything will happen. And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up Up and down, I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder, I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, and all that I can see, and all that I can see is just a yellow lemon tree. No i oczywiście pora jeszcze rozstrzygnąć konkursy. Były dwa. Jeden był pod filmem ostatnim na YouTubie, drugi był na mojej grupie na Facebooku, do której oczywiście serdecznie zapraszam. Zwycięzcą konkursu na YouTubie został Paweł Cymbała, a zwycięzcą konkursu na grupce facebookowej Marcin Jamro. A już za tydzień każdy z Was może zostać właśnie w taki sposób przeze mnie wyróżniony. Wystarczy tylko, że napiszecie na dole w komentarzu tytuł piosenki, którą za chwilę usłyszycie. Oczywiście osoba, która odpowie jako pierwsza poprawnie, wygra konkurs. Jeśli się oczywiście odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Zapraszam do grupy na Facebooku. No i nie pozostaje mi nic, jak pożegnać się z Wami i zaprosić Was na kolejny film za tydzień. A teraz jeszcze piosenka.